Czołem, czołem, dzień dobry, witam Państwa w kolejnym materiale na kanale, w kolejnym odcinku z Apex Legends. Jak tam Wam idą rankedy, moi drodzy, w kolejnym, siódmym już sezonie? Dajcie mi znać i też przygotujcie się, bo dzisiaj tak może troszkę bardziej prospołecznościowo potraktujemy sobie ten materiał. Moi drodzy, dzisiaj chciałbym zwrócić Waszą uwagę na praktycznie dwie rzeczy. Na nowy pojazd, jaki pojawił się w grze, czyli Trident. Porozmawiamy sobie troszkę o nim, powiem Wam też, co mnie w nim zaskoczyło, no standardowo do czego moim zdaniem najlepiej go używać, a w jaki sposób go nie używać w ogóle. A drugą kwestią, którą sobie poruszymy, są kluby. Dlatego wydaje mi się, że zaczniemy od tych klubów, póki jeszcze mam Waszą uwagę. Jak zawsze zachęcam do pozostawienia łapki w górę pod Apexem, pod materiałem. Bardzo się cieszę na każdą aktywność z tej gry pod moimi materiałami. No a teraz zapraszam do oglądania. Jak na samym początku powiedziałem Wam o tym, że będzie to taki bardziej może społecznościowy materiał, tak też od tego tematu zaczynamy, mimo że nie jest on może jakiś najważniejszy albo najciekawszy z dzisiejszego odcinka. Moi kochani, do gry wraz z sezonem siódmym, jeśli nie wiecie, zostały dodane tak zwane kluby. Kluby najbardziej chyba porównałbym do plutonów z Battlefielda, jeżeli ktokolwiek z Was kiedyś grał. Są to takie huby, są to takie miejsca, do których może na razie i chyba to się raczej nie powiększy, dołączyć maksimum 30 osób. Możecie sobie stworzyć taki klub. Przy stworzeniu klubu zaznaczacie jego nazwę, zaznaczacie jego tag oraz 5 tagów. 5 tagów wyszukiwania, żeby ludzie, którzy szukają swojego klubu, mogli oczywiście do niego dołączyć. Tagów jest bardzo wiele, czyli tych wytycznych. Możecie zaznaczyć, że chcecie grać tylko rankedy albo nie rankedy, że tryhardujecie, że gracie tylko casualowo. No naprawdę możliwości jest bardzo, bardzo sporo, także warto dużą uwagę przykuć do tych wytycznych. Potem oczywiście możecie sobie wybrać również logo. Logo nie jest jakoś bardzo rozbudowane, ten edytor loga, że tak powiem, ale można wybierać różnego rodzaju kolory. Są trzy różne presety danej kompozycji, dlatego w jakiś sposób na pewno jest opcja na spersonalizowanie swojego klubu. To, co bardzo ważne, to również ustawienia prywatności. Możecie ustawić sobie swój klub tak, aby każdy mógł dołączyć bez problemu, tak, żeby ludzie wysyłali wam zaproszenia, że chcą dołączyć, albo tak, że wy wysyłacie komuś. Można też całkowicie klub zamknąć. To, co też fajne, to w momencie, w którym już klub jest załączony, że tak powiem, można wysyłać różne wiadomości na tablicy takiej głównej. Zresztą wszystko widać, kto w jaki sposób dołączył. Można też jakieś specjalne zadania na dany tydzień albo na dany dzień sobie ustawiać, tak aby odrobina celowości w tym wszystkim była. Także moi drodzy, jeżeli macie jakiś swój klub i chcielibyście, aby ludzie po prostu do niego dołączali, bo no nie każdy ma z kim grać bardzo często, To w komentarzach możecie napisać, jak wasz klub się nazywa, opisać paroma słowami swoje miejsce, jak się dostać, jaki jest tag, jaka jest nazwa, tak aby ludzie, którzy ten film oglądają, mogli sobie na dół wejść i ewentualnie wybrać sobie kogoś albo ludzi, z którymi mogliby po prostu grać. Drugą natomiast rzeczą, o której chciałbym dzisiaj z wami porozmawiać, są moje odczucia z używania pojazdu. Pierwszego pojazdu, który nie wiem, czy będą jeszcze jakieś, że mówię pierwszy. Pojazdu, który został dodany w 7. sezonie na konkretnie tą jedną mapę Olimp. Chociaż powiem wam szczerze, że nie widziałbym jakiegoś wielkiego problemu, gdyby został on dodany również na inne mapy, bo jest bardzo dobrze zaimplementowany. W sumie naprawdę rzadko się zdarza, żeby coś teoretycznie tak zmieniające rozgrywkę, albo tak, które mogłoby zmienić rozgrywkę, jak pojazd, prawda, w Battle Royale, bo to jest jednak duża rzecz, było tak dobrze przemyślane, tak dobrze zaprojektowane, nie byłoby zbyt OP i naprawdę byłoby przydatne, chociaż miało też duże i znaczące słabe punkty, które no szczególnie pod koniec całej gry, pod koniec każdej rundy praktycznie wyklucza pojazd z jakiegokolwiek używania. Trident, moi kochani, to jest pojazd trzyosobowy, czyli cała drużyna się w niego zmieści, jest kierowca, jest osoba po lewej stronie, jest osoba po prawej stronie. Osoby po lewej oraz prawej stronie mogą jak najbardziej strzelać podczas jazdy. Można również rozłożyć na nim działko, ale to nie jest coś, co polecałbym robić. Zresztą sprawdźcie sami. <laughs>
Ja on tam idzie do was, tak?
No nie wierzę, no typie, no. O matko boska.
Ja prowadzę.
No co ja mam?
Ej, a nie da się rozstawić tarczy na środku?
A kto tym prowadzi? Czy ja się mogę przesiąść jakoś?
Ty chcesz na tym tarczę? To gdzieś.
No zobacz, czy się da. Tylko z drugiej strony, nie? W sensie musisz się obrócić. No.
Czy można normalnie sobie po całej mapie tak o tak ten, tak?
No, no, no.
Nie da się.
Dobra. Potrzebuję jednego fraga.
O, zamknięty most jest. <laughs> Żebym nas nie wyjebał za mapę, nie?
<laughs> A, i Pajsel tutaj z tym jest tak, że jeżeli ktoś trafi w pojazd, to ty dostajesz obrażenia.
Oha!
Ale rozkładają się, teraz zrobili, że rozkładają się po 1/3, wiesz, obrażenia.
Aha, okej.
Ja pierdzielę.
Czyli to jest już tak w miarę Gucci.
To takie, to tylko żeby się transportować bardziej, aniżeli do
Ale patrz, jak już umiem jeździć.
O, o, o.
Ej, tu nie ma dźwięków.
jakiegoś... No właśnie dźwięk zniknął.
Już zaraz się pojawi, czekaj.
<laughs> Tylko jest dźwięk, jak uderzam.
Ale słyszę ludzi, są z lewej strony gdzieś, nie? O, nice.
Oj.
Po prawej!
Tu jest gościu.
Aha, wysiedliśmy? Nie. <laughs> Co? Wysiadłem.
<laughs> Well.
A!
Co za chamstwo? Co się stało?
Jeszcze raz, powtarzamy to.
Nie.
Idziemy Kromek to wysiadł z...
Także generalnie nie polecam robić takich rzeczy, chyba że chcecie się pobawić na casualach, a nie na rankedach.
Totalnie idziemy.
Da się też oczywiście pułapki kaustika na ten pojazd wsadzić i też generalnie jest śmiesznie. Pojazd Trident jest niesamowicie zwrotny i on mi się bardzo kojarzy, tak jak już wam mówiłem w ostatnim materiale, chociażby z czołgiem, z tym hovertankiem z Battlefielda 4, z Final Standu. Oczywiście jest szybszy, zwrotniejszy, WASD kierunki, ma też przyspieszacz, takiego boosta, kiedy shifta naciśniecie na klawiaturze, to wtedy faktycznie potrafi bardzo, bardzo szybko jechać. Jednak cała mapa, cały Olimp został też tak do niego dopasowany, że nie wszędzie da się wjechać i na niektórych drogach, w niektórych miejscach są faktycznie takie pachołki. Jakbyśmy dzisiaj przeszli się do jakiegoś centrum dużego miasta, to tam faktycznie na przykład przy rynkach takie wystające pachołki, które nie pozwalają pojazdom wjeżdżać, są i też na Olimpie takie zabezpieczenia mamy. Nie da się niestety wjechać w portal tym pojazdem. Próbowałem wszelkich sposobów, jest to niemożliwe. I to, co tak naprawdę eliminuje ten pojazd z jakiegoś endgame'u i z takiego bardziej zaangażowania go w walkę, to to, że gdy w nim siedzicie i ktokolwiek trafi w pojazd, to obrażenia dostają wszyscy w tym pojeździe. Te obrażenia są odpowiednio rozkładane, w związku z czym cały pojazd nagle staje się jednym wielkim, ogromnym celem. No i nie da się też nikogo tym pojazdem rozjeżdżać, dlatego faktycznie służy on tylko do tego, do czego pojazd powinien służyć, czyli do przemieszczania się z rogów mapy do drugiego rogu mapy albo na środek, w zależności od tego, gdzie ten pojazd jest, a to można zobaczyć oczywiście w bardzo prosty sposób na minimapie. Dodatkowo w dosyć prosty sposób usłyszeć pojazd, gdy nadjeżdża z którejkolwiek ze stron, także w momencie, w którym jesteśmy w jakiejś pozycji, no to faktycznie ten pojazd idzie usłyszeć, ale tak jak mówię, raczej nie polecałbym używania go do jakichkolwiek aktywniejszych podjazdów, bo też wysiadanie z niego odrobinę trwa, więc to nie jest zero-jedynkowe, kiedy jedziecie i na przykład kogoś widzicie i wysiadacie, to nawet w trakcie tego wysiadania, gdy ktoś będzie dalej strzelał w ten pojazd, no to będziecie dostawać obrażenia i tak jak mówię, automatycznie jesteście już w jakiejś niekorzystnej w tym momencie pozycji. Także do tego, do czego powinny być używane pojazdy w grach tego typu, jest Trident używany i wydaje mi się, że naprawdę sporo czasu zostało tu poświęcone w kwestii jakiegoś balansu, w kwestii przetestowania tych pojazdów, tak aby nie trzeba było później po premierze ich jakoś niesamowicie naprawiać. Ja na początku, gdy usłyszałem, że pojazdy pojawią się w Apexie, byłem taki, what the fuck, o co chodzi w ogóle, nie?
Pierwsze co to mi się skojarzył jakiś szalony Fortnite, że to będzie OP, że w ogóle nie będzie to miało żadnego sensu i że zmieni całkowicie rozgrywkę. Nie, jest tylko takim małym, fajnym dodatkiem, czasem potrafiącym zmienić, uratować nam tyłek albo bardzo szybko przemieścić się, uciec z jednej miejscówki na drugą, ale nie jest niczym całkowicie zmieniającym rozgrywkę o 180 stopni. Także wydaje mi się, że tutaj sami deweloperzy i sami projektanci przede wszystkim gry i tegoż pojazdu zrobili bardzo dobrą robotę, a też trzeba zaznaczyć, że nie ma tych pojazdów mało, w sensie parę ich na tej mapie jest. Z 5 wydaje mi się na pewno, 6, może nawet więcej. Dlatego też dziwi mnie to i też jestem pozytywnie zaskoczony, że nagle nie mamy tutaj jakichś dzikich wyścigów na tej mapie, tylko w dalszym ciągu ludzie pierwsze co robią to faktycznie wolą się strzelać niż jeździć pojazdami po Olimpie. Także moi drodzy, pamiętajcie o klubach, dajcie mi też znać, co wy myślicie na temat samego Tridentów. Nie wiem w sumie jak to odmienić. No i pamiętajcie, Kromka gada radzi, nigdy was nie zdradzi. Zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania i do usłyszenia w następnych materiałach. Trzymajcie się. Pa, pa.